Czyli spotkaniach, podczas których pisz- nie piszemy, czytamy, czytamy Pismo Święte, Stary Testament. I wiem, że większość teraz powie, ale nie ma czasu na to, ale jest gonitwa, ale muszę do pracy, ale muszę obowiązki, ale muszę tamto, muszę to. E, wiem. Tak, wiem, że każdy z nas musi. To czytam to. Hmm, odkryłam w swoim życiu, że gdy mamy odpowiednie priorytety, gdy to, co powinno być dla nas najważniejsze, staje się najważniejszym, to wszystko inne się układa. A nawiązując do tego, co nieustannie czytamy w Piśmie Świętym i co cały czas słyszymy, że Pan Bóg nam mówi, że On ma być na pierwszym miejscu, no, to zapraszam na kawę z Bogiem. Jesteśmy w Księdze Jeremiasza, więc e, przeczytam dzisiaj kolejny fragment. Zobaczymy, czy z jakimś moim komentarzem, czy bez, bo wszystko dzieje się spontanicznie, ja tego nie planuję, nie przygotowuję się i nie przygotowuję sobie komentarzy. Po prostu, jeśli czuję się jakimś fragmentem zainspirowana, to, e, to, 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 to przekazuję, ale też przede wszystkim mm, chcę, żeby tu bardziej było czysto <laughs> do własnych przemyśleń. Zresztą nie przywiązujmy się do schematu, nie? Absolutnie. Będzie o uwięzieniu Jeremiasza. A po Koniaszu, synu Jojakima, którego Nebukadnesar, król babiloński, ustanowił królem nad ziemią judzką, panował jako król Sedekiasz, syn Jozjasza. Lecz nie słuchał ani on, ani jego słudzy, ani lud ziemi słów Pana, które wypowiedział przez proroka Jeremiasza. A król Sedekiasz posłał Jehuchala, syna Selemiasza, i Sofoniasza, syna Masajasza, kapłana, do proroka Jeremiasza z taką prośbą: módl się za nami do Pana naszego Boga. Jeremiasz zaś chodził swobodnie wśród ludu, jeszcze go nie wtrącono do więzienia. Wojsko faraona wyruszyło wtedy z Egiptu, a gdy usłyszeli o tym Chaldejczycy, którzy obiegali Jeruzalem, wycofali się spod Jeruzalemu. I doszło proroka Jeremiasza słowo Pana tej treści. Tak mówi Pan, Bóg Izraela, tak powiecie królowi judzkiemu, który posłał was do mnie, aby się mnie poradzić. Oto wojsko faraona, które wyruszyło wam na odsiecz, powróci do swojej ziemi, do Egiptu. A wtedy Chaldejczycy wrócą i będą walczyli przeciwko temu miastu i zdobędą je, a potem spalą ogniem. Tak mówi Pan.
Niech ludzie, nie, nie łudźcie samych siebie słowami. Chaldejczycy na pewno od nas odstąpią, gdyż nie odstąpią. Bo choćbyście pobili całe wojsko chaldejskie walczące z wami i pozostało z nich tylko kilku rannych, wtedy i ci, każdy w swoim namiocie powstaliby i spaliliby to miasto. A gdy wojsko chaldejskie odstąpiło od Jeruzalemu przed wojskiem faraona, wyszedł Jeremiasz z Jeruzalemu, aby się udać do ziemi Beniamina i tam w gronie swych krewnych załatwić sprawę podziału spadku. Lecz gdy był w bramie beniamińskiej, gdzie pełnił straż mąż imieniem Jeriasz, syn Szelemiasza, syna Hananiasza, ten zatrzymał proroka Jeremiasza, wołając: ty chcesz przejść do Chaldejczyków. Wtedy Jeremiasz odpowiedział: kłamstwo, nie przechodzę do Chaldejczyków, lecz Jeriasz, nie słuchając go, pojmał Jeremiasza i zaprowadził go do książąt. A książęta unieśli się gniewem na Jeremiasza, bili go i zamknęli w domu kanclerza Jonatana, bo ten, bo ten zamieniono na więzienie. Tak dostał się Jeremiasz do sklepionej ciemnicy i siedział tam Jeremiasz przez długi czas. Będzie teraz o poufnym spotkaniu Sedekiasza z Jeremiaszem. Pewnego razu kazał go król Sedekiasz sprowadzić i wypytywał się go król potajemnie w swoim pałacu, mówiąc: czy jest jakie słowo od Pana? A Jeremiasz odpowiedział: jest. I powiedział: będziesz wydany w ręce króla babilońskiego. I rzekł Jeremiasz do króla Sedekiasza: czym zgrzeszyłem przeciwko tobie i twoim sługom i temu ludowi, że wtrąciliście mnie do więzienia? I gdzie są teraz wasi prorocy, którzy wam prorokowali, mówiąc: król babiloński nie wystąpi przeciwko wam ani przeciwko tej ziemi? Otóż racz teraz słuchać, mój panie królu, niech moje błaganie dojdzie przed twoje oblicze. Nie odsyłaj mnie do domu kanclerza Jonatana, bym tam nie zginął. I rozkazał król Sedekiasz, aby oddano Jeremiasza pod straż na, dziedzi- na dziedzińcu wartowni. I dawano mu codziennie bochenek chleba z ulicy Piekarskiej, póki nie wyczerpał się chleb w mieście, i przebywał Jeremiasz na dziedzińcu wartowni. I teraz, uwaga, będzie uratowany z cysterny. Lecz Szefatiasz, syn Matana, i Gedaliasz, syn Paszura, i Juchal, <clears throat> syn Szelemiasza, i Paszur, syn Malkiasza, usłyszeli o słowach, które wypowiedział Jeremiasz do całego ludu, mówiąc: tak mówi Pan, kto pozostanie w tym mieście, zginie od miecza, głodu i zarazy, lecz kto przejdzie do Chaldejczyków, będzie żył i zyska swoje życie jako zdobycz i pozostanie przy życiu.
Tak mówi Pan, to miasto na pewno będzie wydane w ręce króla babilońskiego i on je zdobędzie. Wtedy rzekli książęta do króla, tego człowieka trzeba skazać na śmierć, gdyż pozbawia otuchy wojowników, którzy pozostali w tym mieście i cały lud, mówiąc do nich takie słowa. Przecież człowiekowi temu nie chodzi o ocalenie tego ludu, lecz o jego klęskę. Wtedy odpowiedział król Sedekiasz, oto jest on w waszym ręku, gdyż król nie zgoła przeciwko wam nic, e, nic zgoła przeciwko wam nie wskóra. Wtedy wzięli Jeremiasza i wrzucili go do cysterny syna królewskiego Malkiasza, znajdującej się na dziedzińcu wartowni, a spuścili Jeremiasza na powrozach. W cysternie nie było wody, lecz tylko błoto i ugrzązł Jeremiasz w błocie. Lecz gdy Etiopczyk Ebed-Melech, eunuch, będący na służbie w pałacu królewskim, usłyszał, że Jeremiasza osadzono w cysternie, a król zasiadał wtedy w bramie beniamińskiej, wyszedł Ebed-Melech w pałacu króle, z pałacu królewskiego i odezwał się do króla tymi słowy: Królu, mój panie, źle postąpili ci mężowie we wszystkim, co uczynili z prorokiem Jeremiaszem, że go wrzucili do cysterny. Zginie tam w dole z głodu, bo w mieście nie ma już chleba. Wtedy król rozkazał Etiopczykowi Ebedmelechowi, imiona są największym wyzwaniem, weź sobie stąd trzydziestu ludzi i wyciągnij proroka Jeremiasza z cysterny, zanim umrze. Wziął więc Ebedmelech ze, ze sobą ludzi i udał się do pałacu królewskiego, do pomieszczenia pod skarbcem i wziął stamtąd łachmany ze znoszonych i podartych szat i, i spuścił je na powrozach Jeremiaszowi do cysterny. Potem rzekł Etiopczyk Ebedmelech do Jeremiasza: połóż łachmany ze znoszonych i podartych szat pod pachy twoich rąk, pod powrozy. I Jeremiasz tak uczynił. Potem wyciągnęli Jeremiasza powrozami i wydostali go z cysterny i przebywał Jeremiasz na dziedzińcu wartowni. I drugie poufne spotkanie Sedekiasza z Jeremiaszem. A król Sedekiasz kazał sprowadzić do siebie proroka Jeremiasza do trzeciego wejścia domu pańskiego i rzekł król do Jeremiasza: chcę cię o coś zapytać, nic nie ukrywaj przede mną. I rzekł Jeremiasz do Sedekiasza: jeżeli ci powiem, na pewno każesz mnie zabić, a gdy będę ci radził, nie posłuchasz mnie. I przysiągł król Sedekiasz Jeremiaszowi potajemnie, mówiąc: jako żyje Pan, który dał nam to życie, że cię nie zabiję i że nie wydam cię w ręce tych ludzi, którzy czyhają na twoje życie. Na to rzekł Jeremiasz do Sedekiasza: tak mówi Pan, Bóg zastępów, Bóg Izraela, jeżeli wyjdziesz i poddasz się dowódcom króla babilońskiego, pozostaniesz przy życiu i miasto to nie będzie spalone ogniem i pozostaniesz przy życiu wraz z twoim domem.
Jeżeli zaś nie wyjdziesz i nie poddasz się dowódcom króla babilońskiego, miasto to będzie wydane w ręce Chaldejczyków i oni je spalą, a ty nie ujdziesz ich ręki. I rzekł król Sedekiasz do Jeremiasza: boję się Judejczyków, którzy już przeszli do Chaldejczyków, by mnie nie wydano w ich ręce. Oni zaś targnęliby się na mnie. Na to rzekł Jeremiasz: nie wydadzą. Zechciej usłuchać głosu Pana w tym, co mówię do ciebie, aby ci się dobrze powiodło i twoje życie zostało zachowane. Wszakże jeżeli wzbraniasz się wyjść, takie jest słowo, które mi objawił Pan. Oto wszystkie kobiety, które pozostaną w pałacu króla judzkiego, będą wyprowadzone do dowódców króla babilońskiego i będą mówić: twoi przyjaciele oszukali cię i przemogli. A gdy twoje nogi ugrzęzły w bagnie, cofnęli się. I wszystkie twoje kobiety i twoich synów wyprowadzą do Chaldejczyków, a ty nie ujdziesz ich ręki, lecz zostaniesz pochowa- pochwycony ręką króla babilońskiego, a miasto to będzie spalone. I rzekł Sedekiasz do Jeremiasza: niechaj nikt się nie dowie o tej rozmowie, inaczej umrzesz. Wszakże gdyby książęta dowiedzieli się, że rozmawiam z tobą i przyszliby do ciebie i powiedzieli ci: opowiedzże nam, co mówiłeś do króla i co ci król powiedział, nie ukrywaj przed nami, bo cię zabijemy. Wtedy im odpowiedz: przedstawiłem królowi swoją korną prośbę, aby nie odsyłał mnie z powrotem do domu Jonatana, bo ty, bo bym tam zginął. Gdy więc przyszli wszyscy książęta do Jeremiasza i pytali go, on odpowiedział im dokładnie według tego, jak rozkazał król. I zostawili go w, pokoju, w spokoju, gdyż nikt nie słyszał rozmowy. A Jeremiasz przebywał na dziedzińcu wartowni aż do dnia, w którym zdobyto Jeruzalem. I pewnie jeszcze przeczytam o zdobyciu Jeruzalemu. I był tam, gdy zdobyto Jeruzalem. W dziewiątym roku Sedekiasza, króla judzkiego, w dziesiątym miesiącu przybył Nebukadnesar, król babiloński, z całym swoim wojskiem pod Jeruzalem i oblegali je. A w jedenastym roku panowania Sedekiasza, w czwartym miesiącu dziewiątego dnia tegoż miesiąca zrobiono wyłom w murze miasta. I wszyscy dowódcy króla babilońskiego wtargnęli i usadowili się w bramie środkowej. Nergal, Sar, Eser, książę Sin Magir, dowódca wojsk liniowych, Nebuszazban, przełożony nad eunuchami i wszyscy inni dowódcy króla babilońskiego. A gdy to zobaczył Sedekiasz, król judzki, i wszyscy wojownicy uciekli i wyszli w nocy z miasta drogą ku, ku ogrodowi królewskiemu, bramą między dwoma murami i szli w kierunku Doliny Nadjordańskiej. Lecz wojsko Chaldejczyków pędziło za nimi i docisnęło Sedekiasza na stepach Jerycha. Wtedy pojmali go i przyprowadzili do Nebukadnezara, króla babilońskiego, do Rybli w ziemi Hamat, i ten wydał nań wyrok. Król babiloński kazał stracić w Rybli synów Sedekiasza na jego oczach, także wszystkich dostojników Judy kazał stracić król babiloński. Sedekiaszowi kazał wyłupić oczy, a jego zakuć w kajdany i zaprowadzić do Babilonu. Pałac królewski i domy ludu Chaldejczycy spalili, a mury Jeruzalemu zburzyli. Resztę ludu, który pozostał w mieście, i zbiegów, którzy zbiegli do niego, i resztę rzemieślników uprowadził Nebuzaradan, naczelnik straży przybocznej, do niewoli do Babilonu. Część biednej ludności, która nic nie posiadała, pozostawił Nebuzaradan, naczelnik straży przybocznej w ziemi judzkiej, i dał im jednocześnie winnice i role. Co do Jeremiasza wydał Nebukadnesar, król babiloński, Nebuzaradanowi, naczelnikowi straży przybocznej, następujące zarządzenie. Weź go, czuwaj nad nim i nie czyń mu żadnej krzywdy, lecz postępuj z nim tak, jak on sam ci powie. Wtedy Nebuzaradan, naczelnik straży przybocznej, i Nebuszazban, przełożony nad eunuchami, i Nergal, Sar Eser, dowódca wojsk liniowych, i wszyscy dostojnicy króla babilońskiego posłali i kazali sprowadzić Jeremiasza z dziedzińca wartowni i przekazali go Gedaliaszowi, synowi Achikama, syna Safana, aby pozwolił mu iść do domu, i tak pozostał wśród ludu. I tak się wypełniało słowo po słowie. I na tym skończymy dzisiaj. Już jesteśmy blisko naprawdę końca Księgi Jeremiasza. Ciekawe, co by, tak sobie pomyślałam, ciekawe, co by wynikło z tego, żeby każdy z nas prowadził taki dziennik mm, tych emocji, które nam towarzyszą podczas czytania. Gdybyśmy to zapisywali, wszystkie nasze emocje, też przemyślenia. Ja zauważyłam tak po sobie, że gdy się czyta właśnie regularnie, chociaż nawet krótkie fragmenty, ale każdego dnia jest się w takim ciągu, to przychodzą do serca naprawdę takie piękne, ja to nazywam objawienia, takie niesamowite myśli, takie połączenia faktów, olśnienia, takie Jakby się klocki jakieś układały. I to jest naprawdę e, niesamowite przeżycie. Ciekawa jestem, jak to jest u Was, czy macie podobnie. Mm. A co by było, gdyby jeszcze prowadzić zapiski? No, mogłyby naprawdę z tego wyrosnąć piękne rzeczy. Także zachęcam, od dzisiaj możemy prowadzić zapiski. Kto wie, <laughs> kto wie, do czego dojdziemy. E, tyle na dzisiaj. E, niech każdy ma swoje własne mm, jakieś przemyślenia na temat tych wydarzeń, bo właśnie piękno ich w tej całej tragedii polega na tym, że mm, możemy je metaforycznie do swojego życia wziąć e, i na przykład zadać sobie pytanie, przed czym mnie Pan Bóg ostrzega już któryś raz, nie? No, także owocnych przemyśleń. Zapraszam jutro o dziewiątej na kolejne spotkanie. Dobrego dnia.